Marianna mogła mieć bardzo fajną medialną karierę. Ona poszła jednak w ten świat trochę patointernetu, bo nie ukrywam, że są współprace, gdzie zgadzam, zgadzam się na jakieś niższe stawki, z tego względu, że właśnie dostaję bardzo fajne produkty i nie chcę jej się robić czegoś bardziej ambitnego. Ja też mam jakąś swoją stawkę za każdy post, za każdego reelsa, więc jest to po prostu fajnie wycenione względem tej wymiany. I tak jak mówię, no na ten moment jest to ponad...
Ja wiem, że w tym roku dużo się u ciebie dzieje w życiu prywatnym.
Mhm.
Wiemy, że kupiliście wraz z mężem dom i że trwa w nim intensywny remont. No właśnie, jak ty się czujesz z tym, że musisz wszystko wyremontować?
O, tak.
Oczywiście nie ty, ale że musisz to nadzorować.
E, wiesz co, już się do tego przyzwyczaiłam, że wszystkie decyzje w sprawie remontu podejmuję ja, a nie mój mąż, więc tam każdy centymetr kwadratowy jest dopieszczony przeze mnie. E, co prawda miałam projektantkę, która też gdzieś tam mi to wszystko zaprojektowała, ale też ja wprowadzałam różne poprawki, e, więc wszystko jest w stu procentach e, takie oddające mnie, e, dlatego wszystko jest glamour, nie kiczowato, żeby nikt czasem nie pomyślał sobie, że będzie to kicz. Jest złoto, jest marmur, myślę, że styl jest taki trochę właśnie na bogato, ale ja to uwielbiam. No i tak jak mówię, no gdzieś tam już się pojawiły w sieci zdjęcia mm, naszego gniazdka. Teraz czekamy na wiosnę, żeby jeszcze ogarnąć dwa ogródki, bo chcę sprowadzić prawdziwe palmy i chcę mieć właśnie w ogródku tak bardzo egzotycznie. Boję się, jak to będzie zimą, ale już dowiedziałam się, że można podgrzewać już w samym korzeniu te palmy, więc damy sobie radę.
Maluba, mówisz tutaj o tych luksusach. Zdradź nam proszę, ile was wyniósł taki remont?
Uuu, wiesz co, próbowałam to ostatnio em, podliczyć i powiem ci tak, gdyby nie współprace, które też mam i z których korzystam jako influencer, byłoby bardzo ciężko i pewnie miałabym już zero na koncie. <laughs> E, także bardzo się cieszę, że, że rzeczy jakieś takie, wiesz, typu łóżka, narożnik, jakieś tam fronty i tak dalej, dużo rzeczy faktycznie było tutaj em, em, na współpracę barterową, o czym będę też mówić, bo będę robić taki home tour i pokazywać to wszystko, jak wyglądało przed i po. Em, więc no na pewno jest to powyżej stu tysięcy złotych, ale myślę, że gdyby, no bo ja robiłam wszystko. <laughs> Także dużo tego.
Ale właśnie, ale właśnie tak się zastanawiam i sto tysięcy?
Mhm.
Myślałam, że powiesz więcej, ale tutaj barter wjechał.
Tak? Tak, dużo, dużo było bardzo barterów i uważam, że e, jako influencer oczywiście będę korzystać ile się tylko da, ile będę gdzieś tam na tym świeczniku i jeżeli będę mogła em, jakieś właśnie współpracę mieć, będę z tego korzystać cały czas. E, no i te bartery to oczywiście jest em, taka transakcja wymienna. Ja też mam jakąś swoją stawkę za każdy post, za każdego reelsa, więc e, jest to po prostu fajnie wycenione względem tej e, wymiany. I tak jak mówię, no na ten moment jest to ponad sto tysięcy złotych, ale duża część rzeczy to jest barter. My też kupiliśmy tutaj ten dom w rynku wtórnym, więc też szukaliśmy już takiego, który mniej więcej jest już ok. My sobie tylko tam, wiesz, przemalujemy ściany, dodamy jakąś sztukaterię Zmienimy dużo koncepcji, ale to nie jest tak, że wiesz, to jest stan deweloperski, że my musimy, nie wiem, decydować, gdzie będzie gniazdko. Więc no tak to wyglądało.
A, a na ile lat wzięliście kredyt na dom?
<laughs> No standardowo jest to kredyt na trzydzieści lat, aczkolwiek no, robimy już nadpłaty, więc myślę, że wyrobimy się wcześniej z, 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 ze spłatą tego kredytu. E, dlatego tak ważne jest teraz zdrowie, żebyśmy po prostu byli zdrowi i mogli ten kredyt spłacić, bo sporo nas kosztował, ale też mieliśmy spory wkład własny, więc ta rata jest taka, myślę, że jak wynajem mieszkania w Warszawie, to tyle nas wynosi teraz rata, więc polecam każdemu pójść na swoje.
Powiedziałaś też wcześniej o stawkach. Y, Chciałabyś nam zdradzić, jak one wyglądają u ciebie?
Uuu, jeju, wiesz co, to zależy bardzo mm, od tego, jaka to jest współpraca, bo nie ukrywam, że są współprace, gdzie zgadzam, zgadzam się na jakieś niższe stawki, z tego względu, że właśnie dostaję bardzo fajne produkty i wiem, że gdzieś tam mi się to opłaci. Um, I jeżeli są to firmy jakieś zagraniczne, no to tutaj staram się, żeby ta stawka była taka no satysfakcjonująca, żebym z tej stawki mogła opłacić mój ZUS, <laughs> mój kredyt, no i...
To minimum ile tysięcy za post?
O Jezu, nie, to, to nie jest tak, że minimum. E, jest to bardzo rozbieżne. Jezu, ja tak nie lubię rozmawiać o pieniądzach. No nie wiem, na pewno jak mam dziesięć tysięcy, to jestem zadowolona za jakąś współpracę. E, i jak jest ich na przykład kilka w miesiącu, no to już w ogóle jest sztos, nie?
Ostatni temat, bo już film się powoli zaczyna. Jak wyglądają obecnie twoje relacje z Marianną Schreiber?
O Jezu, akurat dzisiaj o niej rozmawiałam. Mam jakąś siłę przyciągania do Marianny Schreiber. Powiem tak, nie mam z nią kontaktu. Bardzo fajnie się pokazała względem mojej osoby w programie The fifty. Mm, aczkolwiek tam zrobiła na mnie pozytywne wrażenie względem tego, że jest bardzo inteligentną kobietą, dobrze zarządzającą swoją karierą. Niestety rok dwa tysiące dwudziesty piąty pokazał, że Marianna Schreiber wpadła w ten ogromny wir freak fightów i jak to się mówi, z kim się zadajesz, takim się stajesz. Ja też kiedyś walczyłam we freak fightach, mój mąż...
A co, co masz na myśli dokładnie? Z, z kim się zadajesz, takim się stajesz?
Ojeju, wiesz, no Marianna mogła mieć bardzo fajną medialną karierę. E, ona poszła jednak w ten świat trochę patointernetu. E, wiesz, była kiedyś żoną polityka, osobą, która mogła wystąpić w naprawdę fajnych e, produkcjach telewizyjnych, uważam, w jakichś programach reality show i tak dalej. No a teraz zostało jej takie trochę mordobicie i uważam, że wpadła w taką um, niepotrzebną spiralę, z której ciężko jej będzie wyjść, no bo nie oszukujmy się, stawki we freak fightach są fajne, sama byłam zadowolona, więc jeżeli ona ma jakąś walkę powiedzmy co trzy miesiące, to ma pewną gotówkę i nie chce jej się robić czegoś bardziej ambitnego. Um, dobre dymy robi, dobrze to wszystko podkręca. Um, zawodniczką jest słabą, jeżeli chodzi o jej umiejętności sportowe, według mnie. Pomimo tego, że tam kogoś kiedyś znokautowała, to uważam, że dostaje bardzo słabe przeciwniczki, no bo federacja po prostu chce w jakiś sposób ją nobilitować ze względu na to, że no ona jednak robi to show, tak? Ale umiejętności tam jest, no, Tyle, co kot napłakał.
Pytanie co do Marianny. Jak ci się patrzy na to, że znowu jest z Piotrem Korczarowskim?
O Jezu, akurat jej em, takich, wiesz, mezaliansów em, em, nie śledzę.
Czyli ty jej nie obserwujesz na co dzień?
Nie, ja, ja mam ją e, jako zaobserwowaną osobę, mm, aczkolwiek no to nie jest tak, że ona mi się cały czas wyświetla. Ja obserwuję sporo osób, więc zależy, jak tam algorytm mi podpowie. Em, te wszystkie...
Może ją wyciszyłaś?
Nie, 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 ale, ale wiesz co, dużo takich em, jakby treści związanych z nią i z freak fightami pojawia mi się po prostu przez jakieś szoty w związku z tymi kontami, wiesz, um, um, freak, fight, freak fightowymi, a więc tak to wygląda. Czyli ona teraz wróciła do gościa, z którym była i już się rozstali, tak? Nie wiem, jeżeli chodzi o jej wybory miłosne, życzę jej szczęścia, życzę jej tego, aby spotkała kogoś tak szczerego w stosunku do jej osoby jak mój mąż, ponieważ mój mąż jest ze mną od sześciu lat, nigdy nie wykręciliśmy żadnej afery, nawet gdy się, po, nawet gdy się pokłóciliśmy, to w życiu nie pomyślałam o tym, żeby wrzucić Instastory i powiedzieć o tym, jak bardzo mi jest źle, albo jak bardzo mnie dzisiaj wkurzył mój mąż e, i w ogóle robić z tego nie wiadomo jakich scenek. I ja dużo w internecie pokazuję, du, dużo wypowiadam się na różne tematy, aczkolwiek uważam, że małżeństwo to jest świętość e, i, i jakieś wewnętrzne problemy zostawiam w domu, e, ale też myślę, że jesteśmy na tyle dobrze dopasowani, że tych problemów po prostu nie mamy, bo e, ja jestem ogniem, mój mąż jest wodą, która gdzieś tam mnie czasami gasi i, i staramy się fajnie funkcjonować. Nie wyobrażam sobie, że kiedyś będę miała na przykład dziecko i też będę, wiesz, jakieś takie niefajne sytuacje tutaj podkręcała pod jakieś lajki, wyświetlenia i tak dalej. Więc życzę jej tego, żeby po prostu ten związek był udany i żeby te wszystkie dramy, rozejścia, zejścia nie były pod publikę, bo myślę, że nie tyle co ona, ale inne osoby z jej otoczenia i jej bliskie na tym na pewno troszkę cierpią.